Hejka moi kochani, dzisiaj następny filmik na moim kanale i dzisiaj ze mną jest...
Słodka Ola Zahara Zahara.
No i dzisiaj do mnie przyszła do domu w gości i my się przyjaźnimy w realu też, my się nie dopiero poznałyśmy, nie wcale, wcale.
Tak. Mam. I dzisiaj będziemy otwierać boksa, którego ja zrobiłam dla Love Cute Martyny. Ok, zaczynamy.
No dobra. To pierwsza jest taka rzecz, takim piesełem.
Przeczytamy.
No, otwieramy.
Bo to są
Tutaj jest napisane: hej, oglądam twe filmy od paru dni.
od paru dni i lubię cię, no ale jestem twoją byfyfy i to się liczy, pozdro. Masz 6 prezentów i zapomniałam dopisać, że masz i to kartka pachnie, co nie? Zacznij od numeru 1.
Dobra, to szukamy numeru 1, szukamy numeru 1.
To jest numerek 1.
O, znalazliśmy numer 1.
I tu masz, czekaj, ja ci otworzę, weź przytrzymaj kamerę.
Tutaj coś.
Ale mnie nie pokazuj.
Dobra, ona otwiera. Ona otwiera. Super. Nie wiem, co to jest.
O, coś wypadło.
<laughs>
Tutaj gumki miałaś dla swoich alpesów.
O, super, super, no super, fajnie.
Będziesz mogła takie ubranka robić jak temu mojemu. A, dobra, to tu mam położyć.
Dobra.
Numerek 2. Znaczy to jest numerek 6.
Nie, to jest 6. <laughs> Tutaj jest numerek 3.
Numerek 3. To jest numerek 4.
O, dobra, nie ma dwójki XD.
Jest dwójka.
Odszczepiaj się. O.
Numerek dwójka jest slime.
No, genialnie jest drugi slime od Oli, więc spoko.
Nie, bo pokażę wam coś. To jest slime dla Laury, którego sama robiłam. A wam pokażę mojego i mojego lamorożca.
No i też ja już pokazywałam,
XD, tutaj jest mój lamorożec. Bardzo proszę.
jakby co, ja już pokazywałam Lemorożce, szukać sobie na moim kanale.
A tu mój slime, którego sam robiłam, trochę wodnisty, no ale z perwolu pachnie.
No, no bo ładnie pachnie, serio.
Perwolem, no.
Trzecia rzecz, trzeci pakunek.
To jest trzeci pakunek.
Dobra, teraz ty nagrywaj, bo no, teraz no, ja będę otwierać. I tutaj jest kucyk pony.
Kucyk.
Nie wiem, skąd wiedziałeś, że ja zbieram pony, ale dobra.
Bo wiedziałam, bo lubisz kucyki przecież.
No. Następnie jest czwóreczka. Tutaj coś jest takiego, takie dosyć duże, jak na taki pakunek. Ech, dobra. Oj, tutaj nic nie ma. Tutaj jest
Jedzenie dla alpesów spadły.
tak, o, tutaj już jedno widziałam, to.
A tam kość spadła.
No, tam gdzieś.
Widać ją, no ale trudno.
I tutaj jest takie jedzonko, takie wege.
Nowego.
Tutaj mamy...
Znaczy makaron. Numerek, a gdzie jest numerek? A numerek 5, jaki duży.
A tu będzie jajcie, bo jest co tutaj jest.
Tort śmietankowy.
Co to?
Żelki.
Oh yeah! Kocham kwaśne żelki, więc no, pozdrawiam ciebie.
To nie są... O, dziękuję, dziękuję. Przytrzymaj, bo muszę wyrzucić te śmieci.
Nie tam. Potem sprzątamy, bo po co teraz? No i teraz o... Dobra.
Numerek 6, którego pakowałam. Jeżyk, maskotka lalek.
Tak.
No okej, to było dzisiaj na tyle.
No.
Właśnie będziemy nagrywać challenge lalki.
Nom, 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 nom.
Nie zjadaj, nie zjadaj, potem coś zjesz.
Łe.
I wam pokażemy jedną niespodziankę.
Tak, słuchaj.
Tutaj leżą alpesy.
No,
Tutaj jednorożce.
Putin atakuje!
Dobra, przestań. Tutaj mamy chrupeczki, slimy, woleczko i te różne rzeczy. Okej, to było dzisiaj tyle. Kończymy. Pa!